Hej, hej, siema, ziomy, z tej strony DeiV, oto kolejny odcineczek z gry Fallout 4 na modach, na modzikach. Hello, jesteśmy tutaj, czyli nawet ja nie pamiętam gdzie, <laughs> bo dawno nie grałem. What the fuck? Okej, co ja tam w ogóle robiłem? Prawdopodobnie exploring. Aha, eksploruję tutaj wybrzeże, tak, se eksploruję, takie tam rzeczki. No i miałem gdzieś, kurde, zapinkalać. Tak, i odkryłem sobie domek do DLC Far Harbor. Pomiędzy odcineczkami to było też śmieszne, a tutaj miałem sobie zapinkalać. Dobra, kurde, lecę dalej. Explorongo. Niedługo może też misję zaczniemy robić i będzie git. Będzie git posunięcie fabuły, chociaż jakoś tak nigdy nie podobała mi się fabuła w Falloutie. Jakaś taka nieistniejąca jest trochę dla mnie ta fabuła w Falloutie. Trochę taka meh. Dziękuję, dziękuję za wasze śmieci. Dziękuję, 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 dużo śmieci, dziękuję. Mam oczywiście miliardy nowych broniów, które mogę wam pokazać. Pistoleto, shotgunero, taki super fajny, taka szczelba, ekstra karabin, <laughs> taki szybkostrzelny karabin nieautomatyczny, inny karabin, lubię karabiny w tej grze, minigun też było, moja piękna snajperka, która zaznacza wrogów, oh yeah. Taki flamethrower, tak super magnum, widzicie, jaki to ma magazynek ogromny? To jest jakieś crazy. <laughs> I ostatnia moja sprawa to jest ultra mega wybuchowa snajperka, która przebiła czołgi. Więc no też działa dobrze na ludzi, tak? Jak czołgi przebija, to działa dobrze na ludzi. Podziemia. Podziemia? Coś tu jest. Mało, ale zawsze spoko. What the fuck? Co się dzieje na zewnątrz? Hello? A, ty! <laughs> Myślę, co tam się odpieprza. To ten go zestrzelił. No dobra, super. Tak, i załatwiłem sobie jetpack, tak jakby co. To jest jeszcze pierwszy dopiero model jetpacka, że tylko mi pomaga w sprintowaniu i w wysokich skokach. O, ludzie tu są. A kto to jest? Bandycka szumowina? Czemu jest na zielono? Hello? What? What? Hello? A, o to chodzi. <laughs> O to chodzi, już się odsuwam. <laughs> O kurde, o rzucił mnie, ty gnoju, ty glizdo. Wow, ale jaka pogoda jaka, nic nie widzę. Ła, trafiłem go prosto w siura. <laughs> Nice. Strzał w siura zawsze działa. Się ktoś spyta, co jak przeciwnik jest kobietą, no to wtedy macie problem. <laughs> Super, super mi też bandyci, brawo, brawo. Podziałało ich zastraszenie. Naprawdę. Jak w Falloutie chciałem powiedzieć, można być biednym. Nie rozumiem, naprawdę, jest po prostu... O, <laughs> jest tyle rzeczy po prostu wszędzie, że jak dla mnie po prostu się nie da. Nie da się być biednym, to jest niemożliwe, o ludzie. A, moja dupa, ale dużo dziabie. No, ty siurze głupi, co byś chciał? Masz, kurde, <laughs> zaraz ci naszczelam, nie możesz wejść, jesteś tępy, tępa, tępy robak, tępy robal. No i gdzie uciekasz, śmieciu? Ha, ominął moje kolczatki. <laughs> Dobra, chyba jednak nie był aż taki tępy. No dobra, to nie była aż taka chillowa lokacja, jakbym się spodziewał. Serio, kurde, rozwaliłem te deski, nie mogę wejść. O, w dupę. O, co tu się... O, głupie deski. <laughs> O, brońka. Aha, okej. Safer, nice. O, pieniążki. Ha, i tak już są prawie niepotrzebne. Why? Nie chciałem usiąść na stole.
Cio. Wow, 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 dużo fajnych rzeczy. Co pies szczeka? Pies coś znalazł. Okej, dobra, idę tam za chwilę, tam jeszcze nie było, kurde. Co mi, kurde, znajdujesz rzeczy, gdzie mnie jeszcze nie było? <laughs> Już bardziej pomocne było, jakbyś mnie przed pułapkami ostrzegał. Dogo. A nie. Na co ty tutaj szczekasz? O, z tej strony jeszcze jest łazienka. To co, tutaj szczekał? I don't understand. Nic tu nie widzę. Hej, Zolo, chyba jesteś najebany. Albo ja. <laughs> Nie wiem, o co mu chodziło. Ło, na hita. Nice.
Reloading!
Wow, zdobyłem super brońkę! Oh yeah, nie miałem jeszcze tego pistoleciku. Nice. A, hello? What? Oh, wow, wow, wow. Szturmitron. Ha, już nie są takie trudne. Pamiętam, jak się na początku gry bałem tych robotów, no ale to w zasadzie zrozumiałe, bo one są trudne, ale nie teraz. Nope. <laughs> Dokładnie, nie teraz. Kradnę, kradnę, super fajnie. W sensie jak to jest niczyje, no to teoretycznie to nie jest kradzież, no nie? O, wow, skrzynki. W sensie beczki. Beczki jadowite, pełne radiacji. Okej, co my tutaj mamy? Takie przybrzeżne miasteczko półrozwalone. Ciekawe, nie jestem pewien w ogóle, czy byłem w tej lokacji kiedykolwiek, jak grałem wcześniej w Fallouta. Możliwe, że nie byłem, bo nie kojarzy mi się za bardzo. Guliny, gule, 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 wow, ale tu ich jest. Ba, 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 ba. O, nice. Tak, mogły być ciupinkę celniejsze, ale jakoś tam daje radę. Wow, jakiś albinos, kurde. Łopanie, a się rzuca? Co ty robisz? Na pewno grał w rugby, jak żył jeszcze. <laughs> O, radiacja w tym domu? Albo nie, to był tylko ten gul. Okej. Zamknięte drzwi. Ciekawe, co może być za drzwiami. Okej. O, on żyje. O mój Boże, co to jest? Holy shit. Jakiś super mega what the fuck. To w ogóle nie trafiłem. The fuck? Mój cel. Co się stało z moim celem przez chwilę? Zmarnowałem sobie tylko całą amunicję. Buba. God damn it. Ktoś potrzebuje pomocnej dłoni. Ha! Zrobię ten joke już 1000 razy. Ciekawe, kiedy zacznie być śmieszny, bo nigdy nie był. O, klucz do piwnicy. Uuu, okej, fajnie. Sprawdźmy, co jest w piwnicy. Czy tu będą jakieś małe kotki? <laughs> Tak, zamiast kotków dostałem masę guli. Super. A, wow, Jesus Christ. No super, że się akurat napijałem wody, <laughs> jak mnie atakują przeciwnicy. Uwielbiam, jak się zawsze... Super. <laughs> Zawsze się przypadek napiję wody. To jest moje ulubione, po prostu moje hobby. To jeszcze obok jego siura, to już wypiłem wodę. Pyszna była na pewno, siurowata. <laughs> Mini nuka se leży po prostu na sofie. Nice. Piękny wystrój domu. Ciekawe, tutaj koleś chyba szkolił se gule, ale jaja. No dobra, w sensie widzę, że mu nie najlepiej to poszło, guys. Ktoś się... What the fuck? Co to? O kurde, te supermutki. Co wy tutaj robicie na wyspie? Moje ziomy. Ha, supermutant mistrz. Czemu się amunicja skończyła? No, zbyt mistrzowski to on nie był. <laughs> Towarzystwo ocena logiczne. Ha. Aha, już chciałem powiedzieć, że czy tu będzie dużo Błotniaków, czy to będzie dużo? <laughs> Tak, tak będzie dużo. Jaj, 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 co tu jest? O ludzie, co tu taka radiacja? Ja pierdzielę. Wow! Holy shit, nie widziałem tego. To fuck, jestem ślepy? Ile tu ich jest? Mój Boże. A mój Boże, co jest w ogóle najlepszą bronią na błotniaki? Ogniomiotacz się daje radę? Chyba. Don't come any closer. Hihihi. Łapki. <laughs> Nice. No, sio, wyjdź. Nie masz nóg, nie masz nóg. Tak, on nie ma nóg, ja mam kurde radiację wszędzie na dupie. O ludzie. Nie żyję, jej. A tu radiacja. Brr. Tak, założymy sobie swój strój antyradiacyjny, bo ostatnio znalazłem sobie skafander. To mi się przyda. Chciałem powiedzieć, że nie chce mi się go ubierać, bo później się muszę przebierać w kółko i w kółko, ale niestety. Okej, hazmat suit. Dobra. God damn it. Oh my gosh! Oh. Wow, wow, what the fuck? Nie widziałem go nawet, ale mam mało życia. Nope. To chyba niedobrze. <laughs> Oh no! Ale mi przyfanzolił. Welp? Shit. Masz, gnoju, co mnie wtedy zabiłeś, tak? Masz. <laughs> Yeah. Tuż po tamtej akcji poszedłem, wyczyściłem wszystkie jajeczka, krabiksów. Było ich całkiem sporo, więc pozabijałem i pozbierałem wszystkie. Później spaliłem małe glizdy, larwy, larwiksy tych wszystkich krabów tutaj. A potem poszedłem do budynku. Weszłem do środka. W środku było tylko kilka błotniaków, których bardzo szybko pozbyłem się moim ogniomiotaczem. Zebrałem wszystko, co było w środku. Była jedna skrzynka, całkiem fajny lód. Kilka śmiećków, jeszcze jedna większa skrzynka obok wyjścia. Zebrałem wszystko i wyszedłem pójść dalej. Tuż obok tej lokacji były kolejne drzwiczki do wejścia do Oceanological Society, więc wbiłem tam. Nie było tam za bardzo nic ciekawego. Dużo śmiećków sobie pozbierałem, połaziłem, poglądałem sobie jakieś stare rybki, rupiecie i poszedłem dalej. Tuż po wyjściu z tej lokacji zauważyłem, że jest obok mnie szopka. To od razu sobie ją sprawdzę, albo jakiś taki mały, podobny budynek do szopki. W środku za bardzo nic nie było, jak to w szopkach. <laughs> Tuż obok znalazłem buteleczkę kolejną z tajną informacją, możecie sobie tutaj zapauzować i przeczytać. Potem popłynąłem dalej, szukając kolejnych lokacji i przygód. Płynąłem dość długo, bo tutaj był cały czas brzeg i w zasadzie szybciej się pływa, więc chciałem sobie chwilę popływać, żeby szybciej dotrzeć. I dotarłem do takiej ścianki małej, do murka, przeskoczyłem sobie, a potem zastałem budynek rozwalony, w środku super mutanty. Bardzo szybko się ich pozbyłem moją laserową, namierzającą snajperką. Cały czas słyszałem pikanie atomowego supermutanta, ale na szczęście nie wybuchł. Później zdobyłem sobie za jednego z tych mutków ciekawą broń, chociaż i tak nigdy jej nie użyłem, bo nie walczę z bliska. Poszedłem, sprawdziłem kible, coś wybuchło za drzwiami, tuż wyszedłem na zewnątrz, a tam o kurwa, bandyta. No i zestrzeliłem go, odpadła mu noga, super było fajnie. A potem zaczęli mnie napierniczać bandyci z super ogromnego, gigantycznego obozu bandytów, jednego z największych w całym Falloutie. No, jesteśmy już w tym giga mega forcie, o którym zawsze wiedziałem teoretycznie w Falloutie, ale nigdy nie wiedziałem, gdzie on tak naprawdę jest. No to właśnie jest tutaj. Teraz sobie go przejmiemy, że tak to ujmę, <laughs> Pomocą mojej pięknej snajperki, która rozpieprza ściany dosłownie.
O, <laughs> tak dopiero teraz naprawdę trafiłem. Wiem, ile mu dziabałem wcześniej. To nie były prawdziwe strzały. To są prawdziwe strzały na hita. Prawdziwy strzał, kurde. Wow! Holy Jesus Christ, rozwaliło go na kawałeczki. Tam jest jakiś ziomeczek, już go nie ma. <laughs> No cóż, snajperkami też się naprawdę przyjemnie strzela w Falloutie. Nie mówię, że nie. Nope. <laughs> Nie będziesz mnie strzelał. Okej, trochę to ich mało jakoś tak. <laughs> Wow, z jakiego dystansu go tam po prostu ściągnąłem. To nice. Go, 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 idziemy dalej, idziemy dalej. Chło, już myślałem, że to koleś jest, to fuck. Nope. Uuu, wypaliło mu pięknie dziurę w klacie. W ogóle to, nie wiem, jakbym był bandytą i ktoś by mnie zaatakował z taką snajperką, to naprawdę bym był zesrany. I see you. Co mnie, kurde, z 10 kilometrów strzela? W sensie tak, no dobra, można się kłócić, że ja też ich strzelam z 10 kilometrów. Okej, dobra, nieważne. Tak, siemanko, światełko. Witam, witam, przyszedłem was wszystkich rozpierniczyć. Otwieru, yeah. Zbieru, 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 otwieru, zbieru. What the fuck? Okej, tego się nie spodziewałem. Co, mini nukami mnie kurde będą strzelać? No dobra, no to tego akurat nie przetrwam, jak dostanę. Okej, interesujące. Otwieru, zbieru. Halo, kto mnie strzela? Tam gdzieś jest jakiś koleś? Tak, tutaj, siema. O, nie trafiłem. Sorki. <laughs> Tak naprawię swój błąd, sorry, czekaj. Okej, dokładnie tak. O, tam ktoś stoi. <laughs> To jest chyba koleś z mininuką. <laughs> Prosto w mordę dostał. Tak się właśnie kończy zdradzanie swojej pozycji. O, tam jest jeszcze jeden. Siema. O, okej, siema. Twardziel. No, wreszcie. Widzę cię, kurde, przez ściany. Co się chowasz, paździerzu? On tam jest, ja to wiem. Dobra, nie będę się cackał, idę z shotgunem. Okej, <laughs> widzę kilku wrogów na mapie. Okej, mamy ostatniego bossa. O, Jesus, jestem na samej górze już. Hell yeah. Ups, granat. <laughs> Jauć, masz, kurde, kolczatki. Żryj kolczatki, żryj kolczatki. Mocne te kolczatki moje. <laughs> Dlatego żryj kolczatki. <laughs> Powłaził w moje kolczatki. Tak, wow, flipy zaczął robić jakieś pod koniec. O, jej. Całe, kurde, zeksplorowane, hell yeah. I tak to się właśnie robi. <laughs> Haha, i tu można sobie skoczyć do wody, dobra. <laughs> Super, no. W tym miejscu zakończymy ten odcineczek. Fajny to był exploring, naprawdę dobra, dobra baza, tak? No, mam nadzieję, ziomy, że ten odcinek wam się spodobał. Kolejny odcinek z Fallouta. Będzie jeszcze prawdopodobnie dużo, bo ta gra jest naprawdę długa. No, więc dajcie ocenę, napiszcie komentarz, co myśleliście o tym odcinku, dajcie subskrypki, że jesteście nowi na tym kanale i spodobał wam się taki content jak ten lub inny. Są też memiksy, różne serie i zobaczycie tam, jak sobie wejdziecie w filmy. No i do następnego, ziomy. Bye!